Witam Was na moim kanale w dalszym poszukiwaniu usterki. Dzisiaj podczas wyjazdu z stacji benzynowej coś nam z tyłu huknęło. Sprawdzamy teraz stronę pasażera, zawieszenie tył. Tydzień temu wyczyściliśmy i sprawdziliśmy zawieszenie z przodu. Wygląda na ok, ale prawdopodobnie jest uszkodzona, co Wam później pokażę w filmie. Poduszka silnika, jedna lub kilka, gdyż pod spodem są. Mówię teraz o górnej poduszce, gdyż ma wybitą gumę. Z tyłu nie wiadomo co, być może, że po prostu któryś amortyzator już szlak trafił, bo sprężyn nie widać, jest to zawieszenie na belce i też ja nie widzę jakichś większych uszkodzeń poza tą tutaj gumą amortyzatora, która jest, nie wiem, czy będziecie widzieć, dość mocno poparciała i nadaje się raczej już też do wymiany. Nie wiem, czy wy to widzicie na filmie. Tutaj jest normalnie luz na amortyzatorze. Gumy też jakoś tam wyglądają, aczkolwiek nie są w najlepszym stanie. No, zobaczymy za chwilę z drugiej strony, jak to wygląda. Z drugiej strony amortyzator wygląda odrobinę lepiej, aczkolwiek też nie ma żadnego, żeby to wyglądało jakoś szczególnie super. Dzisiaj małe podsumowanie tego, co się działo przez ostatnie kilka tygodni, a mianowicie renówka strasznie nam idzie coraz bardziej w dół. I co może być przyczyną? Są dwie możliwości. Albo po prostu amortyzatory się rozsypały i są do wymiany, a jeżeli nie, to belka tylnia skrętna, bo renówka ma tak skonstruowane zawieszenie z tyłu, że jest to dość proste zawieszenie, jest tylko belka i amortyzatory, nie ma sprężyn.
Sprężyny są tylko z przodu, tylko że problem jest taki, że taka belka, jeżeli się już znajdzie, to kosztuje 700-800 zł na internecie i w większości są to belki nie nowe, a tak naprawdę regenerowane. Więc trzeba będzie albo taką belkę zakupić i to wymienić w Renault. Być może, że razem wtedy z amortyzatorami, bo lepiej wtedy zrobić komplet, niż potem się pierdzielić i rozbierać coś drugi raz, a skoro będziemy mieli wtedy belkę zrzuconą, to bez sensu by było nie wymienić amortyzatorów. To tak jak wymieniałem ostatnio tarcze i klocki i bez sensu by było, gdybym wymienił same klocki, bo stwierdził, że chce mieć dobre hamulce, a nie wymienił tarcz, a wymieniam zawsze na nacinane i nawiercane. O dziwo będzie jeszcze z tego podsumowanie i zajęło to trochę. Teraz jedziemy sobie po śruby, bo to też zobaczycie za kilka tygodni. Udało się wykręcić te ukręcone szpilki przy cewkach zapłonowych. Mam nadzieję, że uda się w sobotę na Opolu dorwać jakiekolwiek śruby, które je zastąpią. Także no tylnie zawieszenie niestety, ale wracając do tematu, tylnie zawieszenie niestety, ale mamy do zrobienia. I no niestety może to być dość kosztowne, więc się okaże, że po prostu dokładając trochę możemy mieć Passata naprawionego, aczkolwiek no też takim autem jeździć to też tak nie do końca, bo ono jest po prostu w tym momencie strasznie twarde i no komfort jazdy jest taki no niezbyt. Można robić metody druciarskie typu gdzieś tam pod tą belkę podkładać jakieś kołki i tym podobne, ale ja bym tego nie robił. Jeżeli już, to bym po prostu wolał albo auto zezłomować, albo wymienić tą belkę. Zobaczymy, jak zrobię, bo zawsze, jeżeli będzie taka możliwość, będę chciał, żeby to jedno auto w zapasie minimum było, bo wtedy jeżeli bym naprawił teraz Passata, to cokolwiek, jeżeli by się działo, to zawsze mogę w renówkę wsiąść i jechać. Zawsze gdzieś tam ona może stać, niekoniecznie na posesji, gdzieś tam z boku, gdziekolwiek jak będzie miejsce, to stać i zawsze czy komuś innemu, czy z rodziny, czy komukolwiek, jeżeli cokolwiek by się z autem działo, to w tym momencie może je odstawić, a wziąć sobie na przykład renówkę. No a jeżeli chodzi o renówkę, no to niestety, ale to zawieszenie to chyba trzeba będzie zrobić. Zobaczymy, czy będę to robił, czy jednak zainwestuję trochę w Passata, bo chcieliśmy dzisiaj wymienić wtryski, ale no niestety to jest Renault.
Nie wiem, jakie tam są śruby na osłonie wtrysków, bo jest osłona i dupa blada. Trzeba będzie poprosić jakiegoś mechanika o pomoc, żeby to po prostu odkręcił, żeby mógł się dostać normalnie do wtrysków. No, akumulator z Passata się ładuje, ma jakieś tam 3/4 naładowania obecnie już. Jakieś 13,4 V pokazuje. O, patrol policji sobie stał z boku. Dobrze, że nie mierzyli prędkości. I no, mam nadzieję, że jak przyjadę i będę już miał te śruby, to uda się zrobić zarówno te śruby, jak i akumulator z Passata będzie już powiedzmy naładowany, bo wypadałoby i że Passat będzie go można odpalić, aczkolwiek zastanawiam się, czy jest sens pójścia za 300 zł w używany pas, jeżeli za 300 mogę mieć bez chłodnicy, a za 500 do 700 mogę mieć z chłodnicą klimatyzacji i wody. Z tego względu, że no, używany to jest jednak używany i to, że będzie pasował, to jedno, ale dwa, po co to, jeżeli za chwilę się okaże, że któraś chłodnica cieknie i jest nieszczelność. No, znowu rozbierać, znowu wymieniać, no bez sensu. Można to jednak zrobić trochę więcej, tak samo jak wspomniane wcześniej hamulce, to jest jednak wasze bezpieczeństwo i innych uczestników ruchu drogowego, tak samo lampy. No, mógłbym za te 1200-1500 próbować znaleźć cały ten komplet i z innego auta wyciągnąć, tylko z starymi lampami jest ten problem, że nie wiadomo kto i ile na nim jeździł i co się z nimi wcześniej działo. Mogą mieć też pourywane uchwyty, a prawda jest taka, że kupując nowe lampy, no to jednak mamy tą gwarancję, powiedzmy minimum te 2 lata, czy te 20, czy ileś tysięcy kilometrów. I wtedy też wiemy, jak to świeci, tak, bo wiemy, co kupiliśmy, a z używanymi to tak, mogą świecić dobrze, ale może być lipa. Zobaczymy, czy nam się w tygodniu uda załatwić, żeby odkręcić tą osłonę wtrysków. Jeżeli tak, to będzie fajnie i spróbujemy te wtryski wymienić. A po co to robimy? Po pierwsze, żeby nie było tego na pierwszym cylindrze, że sobie świeca jest cały czas mokra, czyli albo wtrysk leje, albo nie ma jakiejś kompresji czy czegoś, bo wtedy jeżeli wymienimy wtryski, a będzie dalej to samo się działo z renówką, co się dzieje, to będzie szukanie dalej usterki. Jeżeli dalej będzie się pojawiać mokra świeca na pierwszym cylindrze.
Bo wtedy to będzie oznaczało, że mimo że silnik świetnie pali, nie ma z tym problemu jakiegokolwiek, to niestety, ale już nie domaga i wymaga remontu, co nam się nie będzie opłacało, więc po prostu chyba będziemy chcieli do stycznia zajeździć te auto i wtedy je oddać po prostu, zanim nam wejdzie przegląd, oddać na złom, bo nie będzie to miało sensu, skoro w Passata włożymy mnóstwo pieniędzy, a w renówkę będziemy musieli wkładać. No to nie będzie opłacalne wtedy już całkowicie, bo to, co wtedy byśmy włożyli w renówkę, to moglibyśmy włożyć w Passata i mieć właśnie, tak jak mówię, zrobionego na naprawdę fajnych częściach, a nie tylko o samych używkach. No używkach jest to bardziej może opłacalne, ale tak, no to jest jednak wasza pewność tego, czy auto będzie miało kolejne usterki, czy nie. Tutaj szukając usterki, wymieniliśmy już cewki zapłonowe, więc teraz, co wam zresztą mogę pokazać, mamy komplet wtrysków, które możemy założyć, ale niestety nie daliśmy rady właśnie tej obudowy odkręcić. Jak tylko uda się pozbyć się tej obudowy, a nie chcemy tego robić metodą chałupniczą i wyrywać tego czy cokolwiek kombinować, bo no to nie jest mój sposób działania i moja droga. Prowizorka tylko i wyłącznie jak trzeba, a nie na co dzień. To jest, mija się z celem, żeby takie coś robić. Albo robimy tak, jak to powinno być, albo nie robimy tego wcale. No a tu z tym zawieszeniem zobaczymy, co będziemy robić. Być może, że po prostu w celach jakichś tam, powiedzmy, naukowych weźmiemy i jednak tą belkę kupimy regenerowaną i wymienimy sobie po prostu w ramach urlopu i nauki tego, co może nas spotkać w samochodach, tak, bo nie będę ukrywać, że moim marzeniem jest mieć albo swój warsztat, albo pracować w jakimś warsztacie takim, gdzie będę mógł sobie to wszystko na spokojnie robić, ogarniać. Może kiedyś się uda jednak mieć swój warsztat i zajmować się przerabianiem samochodów, bo Passata w większości teraz robię sam. Być może, że skorzystam z lekkiej pomocy jakiegoś mechanika. Trochę odbiegłem od tematu i trochę już się przedłużyło to podsumowanie, jeżeli chodzi o renówkę i zawieszenie. No, szukaliśmy usterki, ale jedna z osób w miejscu, gdzie pracuję, miała inne Renault, Renault 19, nie Renault Megane i po prostu powiedziała, że tam jest taka możliwość, więc podejrzewam, że to jest właśnie jedna z tych dwóch rzeczy, że belka nam siadła, padła całkowicie lub po prostu, bo jest na gumach i są te gumy do wymiany, do regeneracji jest belka.
Lub właśnie amortyzatory siadły, bo tak dziwnie jedna strona trochę niżej siedzi, druga nie. I dlatego mogą to być amortyzatory, no to za kurwa baran. Wyprzedza sobie. Ale jaki mu w krzyż. Wyprzedził trochę na ryzyku. Ja jechałem sobie z naprzeciwka. No i zobaczymy, co z tą belką się zrobi, bo jest to niestety, ale no, kolejne pchanie się w koszta, tak? Mamy w Renówce szybę do wymiany, w Passacie też niestety przez maskę jest uszkodzona szyba i jest potłuczona, trzeba by było ją wymienić. Więc to już są dwie szyby, więc to już jest koszt 600-700 zł, dwie szyby plus belka, no to już mamy ponad 1000 grubo, więc tak to trochę z opłacalnością no się mija, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także żegnam Was, do zobaczenia za tydzień. Za tydzień chyba będzie film na temat programowania ECU. Jak się to robi, jak ja to zrobiłem w Passacie. Także zapraszam do subskrypcji kanału.